17 czerwca to bardzo ważna data w historii Gminnej Biblioteki Publicznej w Zawoni, ponieważ w tym dniu dokonało się oficjalne otwarcie naszej zmodernizowanej biblioteki. Cieszymy się niezmiernie, że możemy od tej chwili korzystać z pięknych, przestronnych, jasnych wnętrz. Czujemy się bardziej zainspirowani. No i myślę sobie, że to też powoduje, że przed nami będzie wiele wyzwań, którym będziemy chcieli sprostać.
Bardzo się cieszę, że jesteśmy w ostatnim etapie modernizacji bibliotek. Oddajemy do użytku bibliotekę w Zawoni. Długo żeśmy czekali na to otwarcie. Właśnie znajdujemy się w nowo wyremontowanej bibliotece. Na tą uroczystość przygotowaliśmy krótką historię biblioteki, naprawdę w takim wielkim skrócie. Chcieliśmy przypomnieć o ludziach, którzy tą bibliotekę tworzyli, bo biblioteka to są ludzie i oczywiście czytelnicy. Uroczystość uświetnił muzycznie pan Jan Samołyk wraz ze skrzypaczką panią Katarzyną.
Dziękujemy za zaszczytne zaproszenie. Piękne gratulacje z powodu otwarcia tej pięknej nowej biblioteki dla wszystkich. Czujemy się bardzo tutaj dobrze. Na pewno czytelnicy znajdą tutaj wymarzone swoje książki. Wielkie gratulacje dla zespołu pracowników biblioteki. Gratulacje za pomysły, za ciepło, za serce. Cieszymy się, że przestrzenie kultury pięknieją, że spełniają tak niezwykle ważną rolę w naszym życiu.
Gratulujemy oczywiście Zawoni przepięknej biblioteki. Cieszymy się, że dzisiaj mogliśmy ich odwiedzić. No i życzymy oczywiście wielu sukcesów. Wszystkiego dobrego.
Gminna Biblioteka stała się ośrodkiem nowoczesnym i przyjaznym mieszkańcom. Remont ten miał przede wszystkim na celu przyciągnięcie nowych czytelników. Bardzo zależy mi na tym, aby czytelnicy w wieku młodszym, typu dzieci i młodzież, przyszli do tej biblioteki oraz zapoznali się z nowym rozdziałem życia Gminnej Biblioteki w internecie. Jest to forma ułatwiająca też dotarcie do biblioteki czytelnikom, gdzie w domu na spokojnie można zamówić sobie książkę przez internet, a odebrać ją w siedzibie biblioteki. Serdecznie dziękuję Gminnemu Ośrodkowi Kultury, a szczególnie paniom bibliotekarkom w naszej gminie za ich pracę i zaangażowanie w rozwój czytelnictwa.
W zajęcia, które właśnie organizują specjalnie dla dzieci, by przyciągnąć młodych czytelników. Koszt całej inwestycji wyniósł ponad 870 tysięcy, z czego prawie 300 tysięcy właśnie pochłonął remont biblioteki. Dużym kosztem w remoncie tej części budynku, gdzie jest wyremontowana biblioteka oraz powstanie nowa siedziba GOPS-u, jest dobudowanie windy. Winda, która będzie obsługiwać mieszkańców starszych, niepełnosprawnych oraz mamy z wózkiem, gdzie będą mogli w łatwy sposób dotrzeć i do biblioteki, ale też do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, który otworzymy niebawem.